No grubo, byczki, oj grubo. 8 czerwca wjeżdża 1.17. Część rzeczy przedstawionych w snapshotach wypadnie ze względu na podział tej aktualizacji na 1.17 i 18, a część zostanie. Ocenimy sobie to, co Mojang zaserwował nam w snapshotach, nie patrząc na razie, że to dwie osobne aktualizacje. I oczywiście mam do was deala. Ostatnio poszaleliście i wbiliście 10 kołapek w 2 godziny. Jako że długo nie było materiału, to na spokojnie. 10 koła w 24 godziny, wiem, że dacie radę. Wierzę w was. Tak więc dzisiaj przedstawię wam 30 najlepszych rzeczy według mnie, które czekają nas w nowych aktualizacjach. Uprzedzam, że kolejność jest totalnie losowa. Teraz wyświetla wam się lista aktualnych wspierających, za których bardzo dziękuję i zaczynamy. Nie wiem jak wam, ale mi osobiście siedzi nowy format podziemnych deep slate'owych rud. Można nawet powiedzieć, że dzięki temu mamy grubą deep slate'ową kreską oddzielone to, co było kiedyś, od tego, co będzie teraz. I z pewnością dużo lepiej komponują się z tym mrocznym klimatem jaskiń niżeli stone. Jak już jesteśmy w temacie rud, to warto wspomnieć o ich surowej wersji. Taszczenie ze sobą z nowych kopalni 6 różnych bloków rud do przepalenia, bo przecież Deep Slate ze Stone'em się nie zestakuje, na dłuższą metę byłoby mega uciążliwe i jedyne, co wkurzony gracz miałby w głowie, to walnąć quita i więcej nie odpalać Minecrafta, ale twórcy pomyśleli o tym i stworzyli naprawdę ładnie wyglądające surowe wersje i chwała im za to. A wiadomo, że lepiej mieć miedź niż nie mieć miedzi, a że Mojang popiera to powiedzenie, o ile w ogóle to jakiekolwiek powiedzenie, to mamy nowy surowiec. I choć nie poszedł w ślady Terrarii, dodając miedziane miecze, zaserwował nam kilka innych ciekawych rozwiązań. Jak chociażby nowy budulec, jakim są bloki miedzi, które mają bardzo ciekawą właściwość, jaką jest utlenianie się, bo nie wiem, czy wiecie, ale w realnym życiu miedź również się utlenia i w tym procesie powstaje powłoka patyny, taka zielonkawa warstwa. I tych bloków na dobrą sprawę mamy kilka rodzajów, bo zarówno zwykły blok, jak i żłobiony możemy nawoskować przy pomocy plastra miodu, dzięki czemu uzyskamy woskowany blok, czyli kolejny budulec. No dobra, ale sam Deep Slate też wcale nie jest taki zły. Jakby nie patrzeć, to również blok, z którego można sporo wybudować. Bo prawda jest taka, że przeglądając listę bloków, no kurczaczki, żaden idealnie nie wpasuje się tak w mroczną tematykę jakiejś budowli, jak właśnie Deep Slate. A i schody zrobisz, i półblok, i go wyrzeźbisz, no lepszy ryc niż nic, pamiętajcie. Ale co Jakub dzisiaj powiedzonkami sypie, widzowie, masakra. Na moment odejdźmy od bloków i wspomnijmy trochę o biomach, bo tych w 1.17 i 18 kilka dojdzie. Między innymi góry, które są nawet dwa razy wyższe niż te, które posiadamy w 1.16, a jak góry, to oczywiście warto wspomnieć o sypkim śniegu, w którym można się nieźle wtopić. I to dosłownie, bo sypki śnieg ma takie same właściwości, jakie w prawdziwym życiu. Jak się wpierdzielisz, to po kolana.
A nawet po uszy. Dobra, ale o biomach miało być, a ja znowu rozpierdzielam się na drobne, w sumie jak przystało na slajma. No ale do sedna. Jak sama nazwa wskazuje, Caves and Cliffs. Cliffs już ogarnęliśmy, bo są to giga wysokie góry, to czas na caves, czyli jaskinie i tutaj się dzieje. Cave'y to wcześniej wspomniane rudy deepslate'owe, jak i sam deepslate, ale zdecydowanie nie na tym się kończy. Po pierwsze, są poniżej kratki 0, co powoduje, że świat jest dużo, dużo większy. Nie dość, że do góry, to i w dół. Jest dużo wyższy, tak jak w sumie liczba subskrybentów na tym kanale, bo się strasznie szybko rozwijamy, a pomimo wszystko subskrybuje mnie tylko 30% osób, które mnie ogląda, dlatego byczku, zostaw suba na kanale, grzecznie proszę. A jeśli chcecie pogadać ze spoko ludźmi i ekipą Nice One Team, czyli mną, Draviusem i Gibonem, to wbijajcie na naszego Discorda, link w opisie, a każdy, kto dołączy do końca tego miesiąca, dostanie unikalną rangę, także zapraszam. Ale rodzajów jaskiń jest naprawdę wiele, chociażby bujne jaskinie te najbardziej zielone i jak sama nazwa wskazuje bujne w azalie, bloki mchu czy mimozę, czyli roślinność, jaka tam występuje i z pewnością urozmaicą ogrody w naszych kwadratowych posiadłościach. Świecące jagody to w sumie kolejny bajer, który tam występuje i nie dość, że możecie opierdzielić je ze smakiem, to jeszcze nakarmicie nimilisy, no po prostu fajnie zobaczyć kolejny rodzaj jagód w naszym minecraftowym świecie. Ale mimoza, czy też drip leaf zasługuje koniecznie na osobny punkt, jest ona totalnym koksem i zagina logikę kowadła w Minecraft, co już doskonale wiecie z moich poprzednich materiałów. Geoda ametystowa to kolejny z rarytasów. Są to takie niby kule, od zewnątrz pokryte gładkim bazaltem, który również jest nowym blokiem, a wewnątrz kryje istny skarb, jakim jest ametyst. Niby skarb, ale czy on tak wiele wnosi? Oprócz zrobienia bezużytecznej lunety, ciężko cokolwiek powiedzieć. No chyba że ktoś będzie na nich grał jak na cymbałkach. Ale jest tego wiele rodzajów. Znajdzie się blok ametystu, kiełkujący, skupiska, zarodki, małe, średnie, duże, no wciul tego jest. I niby jest to ładne i umieszczam to w zestawieniu 30 najlepszych rzeczy, jakie spotkają nas w 1.17 i może komuś przyda się do budowania czegoś, ale w sumie to nic poza tym. Jest jeszcze jeden, ale ostatni już biom, o którym warto wspomnieć, czyli jaskinie naciekowe, a w nich stalaktyty i stalagmity, które naprawdę wyglądają przekozacko. Jak co odcinek mam do was pytanie, widzowie, jaka rzecz z nowej aktualizacji podoba wam się najbardziej i dlaczego? Na odpowiedzi czekam w komentarzach, a do najlepszych będę dopinał serducho. Jest item, który najprawdopodobniej pojawi się dopiero w 1.18, ale muszę o nim wspomnieć, a jest to sakwa. No co jak co, ale miejsc do przechowywania itemów nigdy za wiele, a sakwa idealnie dopełnia się obok naszego standardowego plecaka, skrzyni czy shulker boxa.
Chciałbym to samo powiedzieć o lunecie, ale prawda jest taka, że mało kto gra bez Optifine'a czy innego moda, który daje nam możliwość przybliżania. Luneta bajerancko wygląda, dodatkowo ma animację 3D, która wygląda jeszcze lepiej. I to tak naprawdę dlatego stwierdziłem, że warto o niej wspomnieć, bo do gierki to z pewnością nie za wiele wniesie. Ale spokojnie, jest kilka innych bardziej użytecznych rzeczy, takich jak chociażby piorunochron, który ogarniemy z 3 sztabek miedzi, a ten bajer uchroni nasze drewniane chałupy przed piorunem i totalnym zjaraniem. Czasami ma jakieś odchyłki, ale jak to z każdym bywa. Dobra, ale oprócz itemków, bloków czy biomów są również moby. A moby to jedne z najlepszych, co nas spotka w nowej aktualizacji i na pierwszy ogień najmniej interesująca, ale musimy przyznać, że całkiem ładna świecąca kałamarnica. Ja wiem, że mówiłem, że ona jest totalnie do dupy. I tak jest, ale na tle innych rzeczy nowy mob to jednak nowy mob. Ale aksolotle to totalne koksy. No spójrzcie na te zwierzaki, no słodziaki. Potrafią udawać martwe, tak jak my mają wiecznie spinę z guardianami, utopcami, z chęcią zjadają świecące kałamarnice, można je oswoić i rozmnażać za pomocą ryby, no czego chcieć więcej. A, i zapomniałbym, że do wiadra je możemy jeszcze zapakować. I takimi koksami są też kozy. Skaczą jak porąbane, jak pizną w blok, to zostawiają róg, dla beki walą z bańki w losowe moby, które im z mordy nie podpasują. No kozaki jakich mało, a jak cię wkurzą, to możesz je wydoić przy pomocy wiadra albo rozmnożyć przy pomocy pszenicy. Choć w sumie jak cię wkurzą, to po co je rozmnażać? Nieważne. A jak o kozakach mowa, to czas na szefa wszystkich szefów, czyli Wardena, jaskiniowego ochroniarza. Jak ci lepę sprzeda, to zaboli bardziej niż od żelaznego kloca, ma w cholerę HP i jest głuchy. No mieszanka wybuchowa, idealny ochroniarz na dyskoteki jak nic. No hita na łeb od niego dostać nie będzie chciał nikt, a z pewnością nie jeden obsra zbroję, jak na niego trafi. Dodatkowo sam klimat, jaki zbudowali twórcy wokół niego, jest naprawdę świetny. Warden będzie występował w nowym biomie Deep Dark, czyli najgłębszych sferach jaskiń. Ich cechą charakterystyczną będzie występowanie tam sculk bloków i narośli, ale zapewne wejdzie to dopiero w 1.18. Sculk sensory też pewnie trafią do nas dopiero w 1.18, ale warto o nich wspomnieć. Wyobraźcie sobie, jakby redstone był bezprzewodowy, niczym światła w amerykańskich filmach, które włączają lub wyłączają się na klaśnięcie. Taki właśnie jest sculk block. Wystarczy, że usłyszy kroki lub stawianie bloków, czy jakikolwiek inny dźwięk i aktywuje swój minecraftowy mechanizm. Właśnie, nie powiedziałem wam jeszcze o mega ważnej dekoracji, jaka zawita u nas już w 1.17, a mowa tutaj o świeczkach. Koniec z pierdyliardem pochodni w naszej kwadratowej chacie. W końcu jak cywilizowani ludzie będziemy mogli wpuścić trochę klimatu do domu i oświetlać go przy pomocy świec. I to w różnych kolorach.
A co najlepsze, wprowadzono bloki światła. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale to prawda. Podczas normalnej rozgrywki ich nie uzyskasz, są one dedykowane stricte dla twórców map, którzy narzekali na brak możliwości doświetlania pewnych elementów map inaczej niż pochodnią czy innymi blokami. Od teraz jest to możliwe przy pomocy bloku światła o 15 różnych natężeniach. A jak wam za bardzo w chałupie będzie świecić, to zawsze możecie sobie przyciemnić szyby, bo taką funkcję spełniają nowe, przyciemniane szyby, które wytworzymy ze zwykłego bloku szkła i 4 odłamków ametystu. I ostatnia, najlepsza rzecz, jaka w ogóle mogła nas spotkać w tej aktualizacji, na którą czeka każdy, to świecąca ramka i świecący barwnik. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę, pamiętajcie, żeby wbijać na naszego Discorda Nice One Team, subskrybować ten kanał, zostawić łapę w górę i napisać komentarz, jaka rzecz z nowej aktualizacji podoba wam się najbardziej i dlaczego. Mówił jam jest Jakub, dzięki za uwagę, na razie, cześć.